Cześć wszystkim, dzisiaj pokażę makijaż, jaki mogliście zobaczyć u mnie na Instagramie. Jeżeli ktoś jeszcze nie obserwuje mnie na Insta, to oczywiście zapraszam gorąco. Do pomalowania oczu wykorzystałam paletkę, którą mam z eBaya. Jest to paleta stu dwudziestu cieni i można ją naprawdę kupić za grosze na, na różnych eBayach, Amazonach i tego typu po prostu tanich stronach. Teraz biorę się za pomadę z N Y Xa i będę cały czas poprawiała moje brwi. Będą one taką moją podstawą do tego, żeby zbudować je jeszcze bardziej jakby takie rozwinięte, kolorowe, ale najpierw muszę je podkreślić. Teraz staram się ten czerwony kolorek, który mam wokół oka i pod okiem, staram się go po prostu wtopić w tą brew, żeby uzyskać takie ładne przejście. Końcówki brwi uzupełniam czarnym cieniem do oczu, żeby dać po prostu taki ostry, mocniejszy efekt. I tutaj właśnie taka mała uwaga na ten czerwony cień, który mam nad powieką i pod okiem. Nakładam czarny. W międzyczasie odbieram telefon i no to właśnie był najlepszy moment, w którym można było zadzwonić, ponieważ teraz muszę spędzić żmudny czas na blendowaniu tych wszystkich cieni ze sobą, czyli połączyć żółty, czerwony, czarny, a przy okazji ich nie zatracić, nie zetrzeć ich z tego oka, żeby nadal była ta barwa głęboka. I tutaj uwaga, mój ulubiony moment. Czemu ulubiony? Bo przyznam się szczerze, naprawdę, że nigdy w życiu nie używałam wcześniej pigmentów na oczy, ani w żadnym innym makijażu, po prostu ich nie wykorzystywałam i to jest mój pierwszy raz i z pigmentem N Y Xa, i ogólnie z pigmentami, jeżeli chodzi o moją przygodę. Od razu mówię, że tematem konkursu był makijaż przyszłości, czyli dzisiaj będę starała się otworzyć makijaż, jakim według mnie w przyszłości mogliby używać ludzie, jak według mnie mogliby wyglądać. Pędzelki są ze strony DOCOLOR i są naprawdę śliczne. Także no jak widać, większość makijażu tego oka powieki no polega niestety na żmudnym blendowaniu tych wszystkich cieni razem. Nakładam biały podkład w sztyfcie i na nim będę szkicowała ołówkiem, dosyć miękkim ołówkiem, bo tylko te miękkie, na przykład osiem B rysują na skórze. I na tak wykonanym szkicu zaczynam białymi farbami do ciała malować takie znaki a la koła, w trochę fale, nie wiem nawet jak to nazwać do końca. I tutaj nad nosem zrobiłam taki wzorek, który nie do końca mnie przekonał. Powiedziałam sobie, kurde Noemi, zaczynasz wyglądać jak jakiś bóg wody. Także niech się nikt nie zdziwi, bo to za chwilę zniknie, bo po prostu to zmyję. Nie podobało mi się totalnie i nie pasowało do tego makijażu. No i tutaj znowu nie pokazałam, co robię. Te wszystkie policzki i całe to oko jakby przy tych białych częściach są, jest podkreślone to, tym samym czerwonym cieniem, który używałam do pomalowania oczu. Zrobiłam takie trochę jakby płaczliwe oczy, czy takie zaczerwienione policzki, na które nakładam bezpośrednio ten sam czerwony pigment, który widzieliście wcześniej i ten sam złoty pigment.
Teraz trochę ta bardziej żmudna praca, czyli powiedzmy trochę body paintingów to włączyłam, bo ja zawsze lubię makijaż z body paintingiem łączyć. Także czarną farbą robię czarną szyję, co mogliście już wcześniej widzieć w moim makijażu robota na Nyxa. Trochę powiedzmy, że się zainspirowałam tamtym makijażem, bo też ko- kojarzy mi się właśnie cyborgi bardzo z przyszłością mi się kojarzą. W międzyczasie usta podkreślam szminką na czerwono i cały czas dokończam ten jakby mój strój, który jest pod moją szyją. Na szyi narysowałam trochę takich jakby żyłek, czyli kabli, które łączą moją głowę z ciałem. Cały strój dokończam na biało. W międzyczasie, no pewnie tutaj zauważyliście, że mam doklejone już sztuczne rzęsy, które są doklejone jakby z papieru. Są wycięte i doklejone zwyk- ze zwykłego po prostu czarno-białego kartonu. W tym makijażu nie użyłam sztucznych rzęs wcale, chyba pierwszy raz w moim makijażu w całym życiu. Jedynie linię wodną oka i oko trochę podkreślam czarnym eyelinerem i uwaga, trochę podkreśliłam rzęsy, ale też właśnie eyelinerem. I makijaż jest praktycznie gotowy, jedynie na końcu założę białą perukę, która nadała temu wszystkiemu fajnego charakteru. Dzięki bardzo za oglądanie, to by było na tyle w tym odcinku, mam nadzieję, że makijaż się podobał. Namawiam Cię serdecznie oczywiście do wpadnięcia na mojego Instagrama, na którym bardzo dużo się ostatnio dzieje i też będą nowe konkursy. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zasubskrybuj i widzimy się w kolejnym odcinku, który pojawi się jutro. Dzięki za oglądanie, cześć!